Kochani, ja bym odróżnił, jeśli mowa o filozofach,
Jeszcze nie teraz.
jeśli mowa o filozofach, to bym odróżnił dwie kategorie filozofów. W ogóle dzielę ludzkość na dwie kategorie filozofów. Filozofowie bez wykształcenia filozoficznego i filozofowie z wykształceniem filozoficznym. Ale każdy człowiek, kochani, ponieważ ma rozum, jest filozofem. I proszę mi wierzyć, właśnie na wsi, człowiek wsi stawia pytanie, tak jak dziecko, czym coś jest, co to jest? Czyli pytanie o istotę, dlaczego coś jest, pytanie o przyczynę i po co to jest, pytanie o cel. Trzy fundamentalne pytania. I dlatego też każda społeczność, każda, która geograficznie, a ponieważ górale, dlaczego górale są w dobrym takim, w dobrej sytuacji geograficznej? Dlatego, że mają góry. I jest coś takiego, że klimat, mówi się, że ma jakiś pewien wpływ. A więc tak jak ludzie morza mają rozległy horyzont, tak góry ukazują, wskazują w sposób naturalny.
Tą wyższość, tak, tak, tak.
Właśnie, wyższość. I pytanie o to, co jest wysoko, albo co jest wysokie.
Nawet i politycznie, nie? Bo zabory były pod Austrią, prawda?
Tak.
Już było całkiem inaczej, nie?
Tak.
Jak yy, ten zabory po
Ale górale na
Właśnie.
czy, czy ten, czy rosyjskie.
całym świecie uważają, że są pierwsi do Boga.
Właśnie. Bo,
Nie tylko nasi górale.
bo są, kochani, geograficznie, naród góralski geograficznie położony jest najwyżej.
Tak, bo oni uważają, że są najbliżej Boga.
Geograficznie. Tak. I wtedy, jeśli patrzy się z góry na świat, to widzi się jego taką przygodność, powiedziałbym, bo bardzo lubię też góry, wędrować po górach. Rysy zdobyłem, między innymi.
No przecież Ojciec Święty bardzo lubił górali i ich rozumiał doskonale.
Tak. I chyba już w Alpach to miałem wyższe szczyty też zaliczone.
Mówią, że Tatry są taką miniaturą Alp. Bo tak, tak jest, nie?
Tak, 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 właśnie.
Bo to Ten...
Tak, jest. I niedaleko gór właśnie w Szwajcarii mieszkałem i, i wędrowałem też chętnie, kiedy tylko mogłem. Nawet zdobywaliśmy tam w Alpach, chodziliśmy tak nie po szlaku, <laughs> przepraszam, tak troszeczkę. I nawet był taki moment, <clears throat> że zsuwaliśmy się tak paręnaście metrów, <clears throat> bo jednak zgubiliśmy szlak i po prostu szliśmy i takie było coś, niedużo ziemi było na skale. No nie. I nas po prostu <laughs> wspinaliśmy się prawie u góry i nas sunęło, ale to nie było niebezpieczne, bo, bo tam teren był taki raczej pewny, ale mimo wszystko zjeżdżaliśmy tak ten i musieliśmy obchodzić. Więc, ale to jest właśnie to, to charakterystyka, że morze, oceany wskazują nam na głębię, natomiast góry w sposób naturalny wskazują nam na, na wysokości, na wielkość, na majestat. Także geografia ma swoją wartość. Ale Krzysztof, proszę bardzo.
No pan.
Chciałem zapytać o, co to znaczy być w drodze, bo posłużę się takim przykładem, który w naszej stodole się nam przytrafił we wtorek. Odwiedził nas pewien starszy człowiek, zasiadł do naszego stołu, przedstawił się, rozmawiał z nami i przechodząc później usłyszałem z jego ust takie słowa: ja szanuję religię, ale nienawidzę Kościół. I to mnie tknęło. I, i teraz, a że jest w, w szanownym wieku, co to znaczy być w drodze, tak na przykładzie tego człowieka, bo każdy mógłby, powiedzmy, różne rzeczy wypowiedzieć w swoim życiu. I ja wypowiedziałem i, i inny człowiek, powiedzmy, czyli nie mamy czegoś dopełnionego. Jesteśmy w drodze w różnych dziedzinach. Naukowiec trochę w innej drodze, góral w innej, tamten starszy człowiek w innej i jakby to można wytłumaczyć sobie bycie w drodze?
To to jest ta odległość, bo można mówić o byciu w drodze w sensie geograficznym.
No.
Że ja rozumiem, że znajdujemy się na przykład dzisiaj tutaj na Kaszubach kanadyjskich, jutro znajdziemy się w Montrealu i to w sensie takim fizykalnym, geograficznym mówimy.
No ale jest i duchowe.
Ale to ten punkt geograficzny, czyli to moje konkretne miejsce w świecie, ja w nim mam też i reprezentuję, każdy z nas, Odpowiednią pozycję w odniesieniu do prawdy, do miłości, do Boga, do człowieka, do Kościoła, do zasad moralnych, do wszystkiego. Czyli ucieleśniam w mojej bytowości pewną, yy, pewną właśnie yy, odległość tym samym do, do tych największych wartości. I Boga, i człowieka, i tak dalej. I zawsze, kochani, nie ma człowieka, który by nie miał swojego miejsca w tej sferze duchowej. Tylko albo się umiejscawia w przestrzeni prawdy i wyznacza sobie cel dla rozumu poznać prawdę, albo umiejscawia się w przestrzeni fałszu czy kłamstwa i wtedy to są przestrzenie ducha, które mam w tym miejscu określonym, w tym, w którym ja się znajduję jako osoba. I dlatego też, choć mogę się w tym samym punkcie geograficznym świata spotkać z drugim, to mogą nas przestrzenie, nawet drogi mleczne dzielić, że nie mamy w ogóle nic wspólnego ze sobą. Czyli jeżeli na przykład ja opowiadam się za prawdą, że ona istnieje, że jest, zawsze muszę i powinienem wyznać, że zmierzam do niej, no nie, bo nie mam jej pełni. Nie, nie, sam nie mogę powiedzieć, że jestem pełnią prawdy, a więc jestem w drodze, ale znajduję się na, na dobrym kierunku, czyli na dobrej drodze, żeby tę prawdę poznać, bo jestem przekonany o jej istnieniu i wszystko czynię, żeby to czynić. Ale drugi człowiek jest cieleśnie przy mnie, możemy się witać, spotykać, zajadać, ale on w przestrzeni ducha, on jest na innej planecie. A najgorzej, że nie ma takiej planety, na której znajduje się człowiek, który opowiada się za fałszem czy kłamstwem. Nie ma takiej planety. On jest, kochani, zawieszony kompletnie. Czyli yy, to jest negatywny kierunek. A tym bardziej, jeśli ktoś chciałby negować coś, i tutaj w pojęciu nienawiści Kościoła mamy do czynienia z postawą negatywną w dosłownym tego słowa znaczeniu, to znaczy, że piękna bosko-ludzka rzeczywistość jest nienawidzona. Czyli to znaczy, że wtedy żadnego poza tym punktem geograficznym, w którym jesteśmy i poza tym, że ktoś jest człowiekiem i ja jestem człowiekiem, my nie mamy nic wspólnego. Sfera ducha nas absolutnie rozdziela. Wprost przeciwnie. Ten, kto mi powie, że nienawidzę ciebie, to, to znaczy, że, że on mnie chce zabić. I powiem Państwu, jak konsekwentnie ja y, podchodziłem i podchodzę w moim życiu. W Niemczech miałem następującą przygodę.
Odprawiałem mszę świętą w, w tej akademickiej kapliczce i po mszy świętej przychodzi do mnie, y, tam gdzie się rozbierałem z szat, Niemiec w wieku około czterdziestki. Nieszczęśliwa postać i który po, po, wyznał mi coś takiego, że y, jeżeli odprawiasz mszę świętą, to, to jest wszystko w porządku. Ale jeżeli opuszczasz kaplicę, to nienawidzę ciebie, ponieważ jesteś Polakiem. I wiecie państwo, co ja zrobiłem? Po tym, jak to usłyszałem, poszedłem do szefostwa tej akademii i powiedziałem, drodzy państwo, zaistniał taki przypadek i ja nie chcąc narażać tego człowieka na niebezpieczeństwo, dlatego też proponuję, że albo ten człowiek zmieni swoje stanowisko, albo ja pakuję moje książki i muszę to miejsce opuścić. I wtedy doszło do niecodziennego spotkania. To po paru dniach, nie wiem po ilu, ten człowiek przyszedł do mnie, do mojego pokoju. Mieliśmy szalenie ciekawą rozmowę. Szkoda tylko, że taki czas jest krótki, że jej nie spisałem. Ale szalenie ciekawą. On mi przeprosił i żałował za to, co powiedział. I myślę, że dalece zrozumiał to, co zrobił. I podarował mi jedno z najpiękniejszych piór wiecznych. I jeszcze dał mi atrament w podarunku. I po prostu, i, i kiedyś, jak przyjeżdżał w tamtą krainę, to nawet zdobył się na to, że zatroszczył się, żebyśmy się skontaktowali, zdzwonili i zaprosił mnie na kolację, żebyśmy się spotkali. I kiedykolwiek mnie zapraszał, znajdowałem czas, żeby się z nim spotkać. Opowiadam to tylko, ponieważ y, naprawdę tak żal mi było nawet tego człowieka, ale też opowiadam dlatego, że co to oznacza w sferze ducha powiedzieć nienawidzę ciebie.
A ja po polsku rozmawiam.
Po niemiecku.
Po niemiecku sprechen sogar.
Auf Deutsch, pani Kasiu rozmawia.
Ja, auf Deutsch.
Tak, auf Deutsch. To było naprawdę dramatyczne takie spotkanie.
Ich nicht, nicht Schweizer, die sprechen äh, Polisch.
Auf Deutsch, ja, ja.
Auf Deutsch. O, o, o.
Er war Deutsche.
Er war Deutsch.
Deutsch. Więc y, to są, kochani, to pytanie o drogę, bo jeżeli pytamy o to, o drogę y, w życiu człowieka, który jest istotą cielesno-duchową, to musimy sobie uwzględnić, że on się obraca w przestrzeniach materii i ducha.
I trzeba zawsze te przestrzenie odróżniać. I oczywiście najpiękniej, jeśli one się harmonizują, że prawda o tym centymetrze ziemi spotyka się z duchem, który jest przekonany o istnieniu prawdy i, i jest otwarty na prawdę i zgłębia prawdę i wszystko czyni.
Ja to też słyszałam, czytałam.
Dlatego rozumiecie Państwo, jakie studia ja traktuję filo- drogę filozoficzną jako niezwykły dar Boga samego. Niezwykły dar Boga samego. Bo móc studiować prawdę z dnia na dzień, w każdym momencie, przy każdym spotkaniu, to rozumiecie Państwo, jak to mnie wypełnia. I Krzysztof dziwi się, że natychmiast powiedziałem, dlaczego? Bo to moja misja. Przecież ja po to rozpocząłem drogę filozoficzną, żeby się dzielić prawdą.
Nie.
Uświadamiać ludzi właśnie.
I, i dzielić się. I dlatego i ja sobie nie wyznaczam. Jestem przekonany, że przez Krzysztofa działał Duch Święty. On chciał nas tutaj spotkać, żebyśmy przestrzenie prawdy, dróg prawdy, którymi kroczymy, żebyśmy je tutaj na tym, w tej najpiękniejszej z katedr Ojcze Józefie zjednoczyli.
E, proszę, proszę.
Y, proszę bardzo.
Chciałam tylko, no, znaczy utwierdzić, w, w, chodzi o to, że moja córka przeżyła też podobną sytuację w katolickiej grupie uniwersyteckiej, ale chodziło o Rumuna. I użyła stwierdzenia, że my z Europy, na co on powiedział, ja, ja cię nienawidzę, bo ty jesteś Polką. I mając dwadzieścia lat, co, co powinno się odpowiedzieć, wiedząc, że się będzie co tydzień z tymi ludźmi przebywać? To znaczy co, zignorować i się modlić, czy coś odpowiedzieć? Czy wykorzystać tą sytuację do czegoś? Za, wiedząc o tym, że to jest grupa katolicka i oni, zakładamy, że oni wszyscy są katolikami.
Dlaczego nas nienawidzą?
Wy, wykorzystałbym tę sytuację do tego, że najpierw w cztery oczy, bo ja najpierw w cztery oczy rozmawiałem i najpierw oznajmiłem temu człowiekowi, że słuchaj, nie martw się.
Ale jak?
Ja przepraszam, przeprosiłem go, że jestem Polakiem i jestem tutaj na tym miejscu i że akurat przyprawiam go o takie trudności duchowe, ale od razu dodałem, nie martw się. Ja bardzo szybko ciebie od tych trudności uwolnię. Ja jestem wolny. To znaczy szybko się spakuję, bo ponieważ mam tyle w życiu do zrobienia. Dla mnie miejsce, gdzie działam, jest kompletnie drugorzędne. Ja tylko muszę wiedzieć, co ja chcę w życiu dokonać.
Nawet Kaszuby?
Czego?
Tomasz.
I, i wtedy, kochani, od razu bym powiedział, że tę sprawę trzeba ustawić. Grupa nie ma szans, jeżeli niektórzy jej członkowie są aż tak sprzecznie wobec siebie ustosunkowani. Arystoteles uczy w metafizyce, rzeczywistość, która jest sprzeczna, nie istnieje. Czyli rzeczywistość, która jest sprzeczna i zmierza prostą drogą do rozpadu.
Tego pozostawić z katolickiego punktu widzenia nie można, bo wtedy przyznajemy albo, że obydwie strony mają prawdę, to znaczy, że wtedy prawda jest sprzeczna, a więc jeżeli to jest katolicka grupa, czy ma aspiracje katolickości, ona nie może być sprzeczna. W tym względzie nie może być, kochani, cienia wątpliwości. Tylko musi być działanie zawsze zgodne. W cztery oczy najpierw bym radził porozmawiać z tym człowiekiem rumuńskiego pochodzenia. Jeżeli by się nie zgodził, to z prezesem tej grupy porozmawiać, przedstawić, jaki jest problem.
Aha.
I jeżeli on by z tego nie zrezygnował, to ja bym powiedział, żeby y, stabilność, tożsamość grupy nie ranić, ja bym zaproponował, to ja wystąpię na miejscu córeczki.
Znaczy ja tam nie chodzę na to zebranie, bo to jest tylko młodzież, tylko córka.
Tak, tak. Nie, nie, tak, tak.
No tak.
Ale córka. Ja bym na miejscu córki tak absolutnie bym nie zostawił tego,
No, no właśnie, takie jest moje pytanie.
dlatego że po prostu to nie, tak nie może być, bo wtedy córka jest przedmiotem aktów złych tego Rumuna. I ja nie mogę być takim człowiekiem, jeżeli jestem katolikiem. Ja chcę, żeby ten drugi człowiek żył pełnią. Ja jestem jego przeszkodą. Z jakich racji to może być różnie. Czy narodowościowych, czy religijnych, czy intelektualnych, to różnie. Ale wtedy się mówi, jeżeli grup prezes nie zareaguje, to po prostu bym powiedział, ponieważ tutaj jestem przyczyną aktów nienawiści naszego kolegi, to proszę sobie budować integralną tożsamość, ale beze mnie. Bo ja, mnie zależy na doskonałości grupy, a nie na przyczynie rozpadu grupy. Bo nawet jeśli formalnie grupa nie jest, rozpada się, ale duchowo jest ta grupa z, y, sprzeczna, czyli nieintegralna. I, ale ja uważam, że wtedy prezes powinien zadziałać. Ja już sądzę, że już w relacji osobistej pewne niejasności się wyjaśnią. Jeżeli nie, to z tym szefem grupy. Jeżeli nie, to ja bym przeprosił i wcale nie muszę być w tej grupie czy w innej. Nie. Nie mogę być przyczyną nienawiści. Nawet jeżeli jestem niewinny. Ale sama moja obecność, to przepraszam, Pan Bóg ma dużo przestrzeni we wszechświecie.
No tak.
I dlatego też, kochani, bardzo dziękuję za przybycie i będziemy mogli następne punkty wieczoru realizować. Dziękuję jeszcze raz i szczęść Boże Państwu.